Jeśli zajmujesz się tworzeniem stron internetowych bądź dopiero zamierzasz wejść w ten biznes, to koniecznie zobacz to wideo. W tym wideo powiem Ci o takich mniej przyjemnych sytuacjach, powiem Ci, jakich klientów, jakich sytuacji unikać, kiedy powinna Ci się zapalić już e, lampka, w jakim momencie. E, także zaczynajmy. Pierwsza taka sytuacja jest w momencie, kiedy dzwoni klient i chce stronę na wczoraj. I w tym momencie działa to na mnie właśnie jak e, taka czerwona płachta na byka, ponieważ wiem statystycznie, że ani ten klient nie potrzebuje tej strony na wczoraj, ani też e, materiały, które są potrzebne do wykonania tej strony, nie przyjdą tak szybko, jaką tej strony chce, tak? E, I tutaj zwłaszcza osoby, które mają problem z pozyskiwaniem ciągłości tej, tych zleceń, oczywiście korzą się przed takim klientem, tak, zrobię, zacznę już od wczoraj. I to jest taki wielki podstawowy błąd, ponieważ podświadomie dajecie do zrozumienia temu, temu klientowi, że wasze usługi są kiepskie, ponieważ jeśli wy e, zajmujecie się e, usługami tworzenia stron internetowych i macie e, moce przerobowe, aby zacząć takie zlecenie już jutro, to znakiem tego podświadomie albo świadomie klient wpakuje Was do szufladki, że coś nie tak jest z tym człowiekiem, z tą firmą, ponieważ jeśli on ma z dnia na dzień wolne terminy, no to klienci chyba stronią raczej od tej firmy, tak? Więc e, jeśli dla mnie ja mam terminy powiedzmy na dwa miesiące do przodu, to informuję o tym klienta, tak? Oczywiście są takie sytuacje, kiedy naprawdę ten klient potrzebuje strony na wczoraj, a ja mam w ciągu tych dwóch miesięcy e, tych zleceń na tyle elastycznych, elastycznych, że się tak wyrażę, klientów, że oni nie będą robili problemu, czy ja zrobię tą stronę im za dwa tygodnie, czy za, czy za cztery tygodnie, więc mogę sobie te zlecenie oczywiście jakoś tam przesunąć, tak? Ale oczywiście o tym informuję klienta, że w ten sposób zobaczę, co da się zrobić, tak? Porozmawiam ze swoimi klientami, czy da radę tam przesunąć jakieś terminy i oczywiście możemy sobie tutaj to zrobić, ale nie uczcie klienta postępowania właśnie w ten sposób, że klient nasz pan, klient chce już stronę na jutro i wy się już tutaj wszystko zmieniacie, cały swój harmonogram, życiorys, aby się pod tego klienta dostosować. Szanujmy się, najważniejszy też jest właśnie balans, tak? Klient oczywiście jest ważny, ważny, jego potrzeby, ale wy też tutaj się szanujcie, bo nikt was nie uszanuje, jeśli tego sami nie zrobicie. Bo często było tak, że klient chce stronę na wczoraj, a później już jak zaczynamy tę stronę tworzyć, to pojawiają się problemy typu czekacie dwa tygodnie na zdjęcie, tak, czy tam e, na tekst do zakładki o nas. Oczywiście teraz, gdy jest chat G P T, jest sztuczna inteligencja, to nie ma problemu z tym, tak? Jeśli klient zwleka, e, po prostu piszemy tutaj tekst e, sztuczną inteligencją, doliczamy oczywiście to do faktury, chyba że oferujecie to w cenie. Oczywiście też temat właśnie wykorzystania sztucznej inteligencji tutaj stwarza nam też właśnie duże pola do manewru, ponieważ wcześniej jak świadczyłem swoje usługi, No to wstawialiśmy tam powiedzmy te zaślepki lorem ipsum w te teksty, które, na które czekaliśmy od klienta, wstawiliśmy jakieś grafiki. Natomiast teraz nie ma na to mowy, tak? Wykonuję swoje usługi kompleksowo i zarówno z tekstem, z grafikami, ze zdjęciami. Jeśli taki klient mi nie podeśle, ja to robię i, kas- i wystawiam oczywiście fakturkę. Umawiam się z klientem, że później oczywiście, jeśli te teksty mu nie pasują, wygenerowane przez A I, to umawiam się z klientem, ok, zapłacisz fakturkę, strona jest kompletna, zrobiona, jeśli te teksty Ci nie pasują, tutaj drogi kliencie, podeślij mi je, kiedy będziesz na to gotowy i ja Ci oczywiście te teksty podmienię. Ale nie ma czegoś takiego, że Wy wzięliście albo nie wzięliście, co gorsza, zaliczki i czekacie potem na jedno zdjęcie, czekacie na, na zdjęcia zespołu do grafiki, do zakładki o nas i to Wam blokuje koniec zlecenia, tak? Jest zlecenie zrobione, fajnie, kompleksowo, są pieniążki. Oczywiście później możecie zmienić, tak? Jeśli klient Wam tutaj już to dośle. Kolejny taki rodzaj klientów to są tacy cebularze, którzy, już tutaj mi się zapala lampka, jak słyszę teksty właśnie, że ja mógłbym się tym sam zająć, ale dla Pana to przecież kilka godzin, góra jeden dzień, więc Pan to mi zrobi i tutaj już w domyśle, w nawiasie on tego nie mówi, ale słychać za psie pieniądze, tak? Czyli dam Panu parę stówek i rób Pan, bo Panu to zajmie godzinę, dwie. Skoro jest to takie proste, proszę sobie samemu to robić, tak? I ja wtedy tak w domyśle sobie myślę. I zazwyczaj już jak ten tekst po prostu wieszczy smutny koniec, tak, że będą problemy z takim klientem, będą problemy z tym zleceniem. Jeśli już od początku słyszymy, że to dla Pana kilka godzin, ewentualnie kilka dni i dlaczego Pan chce jeszcze takie duże na to pieniądze, automatycznie tutaj jest pas, moja stawka jest taka, nie pasuje, nie mam monopolu na moje usługi, można sobie iść do kogoś innego. Oczywiście wycenia-, wyceniając swoją usługę, możemy jakiś założyć margines, że upuścimy tym, temu klientowi pięćdziesiąt złotych, sto złotych na tą przysłowiową flaszkę, ale pewne rzeczy są po prostu robione na sztywno, tak? Miałem taką sytuację nawet dzisiaj. Wysyła mi klient do wyceny sklep internetowy, przykładowy, który mam zrobić, prosty sklep, kilka produktów z branży beauty i wyceniam, że takie, tego typu sklep, w zależności oczywiście od ilości produktów, zaczynają się ceny tutaj od trzech i pół tysiąca złotych brutto. Dostaję odpowiedź drogo. Czy zna Pan jakiś tańszy sposób? No to ja mu już wysyłam trochę przekornie link do swojego kursu WordPress, do kursu tworzenia stron internetowych. Znam, może Pan tę stronę sam wyklikać z moim kursem, tak? No to on mi tutaj wysyła odpowiedź, że ale dla Pana to jest przecież, przecież jeden dzień pracy. No i tutaj już w ogóle nie ma żadnej dyskusji, nie ma w ogóle nawet e, dialogu z takim klientem. Okej, jeśli jest to jeden dzień pracy dla mnie, to życzę, ży-, życzę takiego zawodu, gdzie będzie Pan zarabiał e, na usługach właśnie taką kwotę. Nie ma, nie ma rozmowy, tak? Kolejna sytuacja to gdy dzwoni klient i informuje, że to jest prosta stronka, wizytówka, Dla pana to też właśnie parę, parę, parę godzinek roboty. A później okazuje się, że ani to nie jest prosta stronka, bo się okazuje, że trzeba tam zrobić zakładkę blog i dobrze, jakby jeszcze tam były jakieś wpisy, a na to klient już nie ma czasu. Ale okej, to możemy przecież wygenerować czatem G P T, no ale to za to klient nie chce tutaj nam płacić, no bo to jest prosta stronka. E, oprócz bloga będzie też tam sklep, no bo klient w sumie e, ma już e-booka i chciałby go sprzedawać, więc e, mamy tutaj już cały zestaw, czyli strona i blog i, i sklep, tak? E, ale w domyśle jest to prosta stronka, która zajmie Tobie parę godzinek, tak? I to już też oczywiście większa część osób, która ma problem z ciągłością zleceń, przymknie na to oko, dobra, blog, zrobię ten blog, dobra, jeden produkt, okej, fakt, że będziemy tam się z przesyłkami, z płatnościami, z konfiguracją czekać, tu na bramkę płatności, tu na to, ale, ale, ale przymykam na to oko, a klienci to wykorzystują, tak? Oczywiście, można zrobić, ale uświadamiajmy klienta, to nie jest ani prosta strona, bo to nie jest nawet strona, tylko to jest po prostu sklep, e-commerce z zakładką blog i za to bierzemy po prostu pieniądze. Dla mnie prosta strona jest to prosta strona, wizytówka informacyjna, pięć sześć zakładek klasycznych, że się tak wyrażę, czyli galeria, kontakt, usługi, portfolio o nas, tak? Czyli te strony, gdzie, gdzie jest ten schemat podobny, tak? Zwłaszcza dla biznesów lokalnych. Kolejna taka kategoria klientów to są klienci, którzy dzwonią, że trzeba poprawić coś na stronie, bo i tutaj zazwyczaj nie wiemy, dlaczego trzeba poprawiać po kimś, dlaczego poprzednia firma, poprzedni freelancer zmył się, że tak powiem, z tej roboty. Zazwyczaj to oczywiście jest firma tam, wina tamtej firmy, jednak tutaj powinna się zapalić lampka ostrzegawcza, że z jakichś powodów ta współpraca no tutaj nie zaskoczyła, coś się wydarzyło, albo od strony freelancera, albo od strony tego klienta. I już pomijam fakt, że ja nie wchodzę absolutnie na żadną robotę po kimś, to jeśli Ty na przykład, nie neguję tego, natomiast jeśli Ty nie widzisz problemu z, z pracą na stronach, gdzie poprawiasz coś po kimś, albo nawet po kliencie, bo też często jest tak, że klient sobie kupił jakiś motyw, szablon na przykład na ThemeForest, usiadł wieczór dwa, uznał, że to jednak go przerasta, no i to jest proste, on by sam to zrobił, ale w sumie to woli zapłacić Tobie, albo dał komuś freelancerowi, ktoś się na tym wyłożył, bo nie znał tego motywu, może nie znał tego szablonu i teraz idzie do, do Ciebie i Ty tutaj masz to, masz to zrobić, bo dla Ciebie to jest przecież kilka kliknięć, tak? I tutaj w mojej metodologii absolutnie nie wchodzę w żadne takie tematy poprawek po kimś, czy po klientach, czy po innych agencjach, bo zawsze wysypują się jakieś dodatkowe trupy z szafy. Wchodzisz, oceniasz pracę, jednak zawsze są te rzeczy, które Cię in minus niestety w takiej usłudze zaskakują. I w mojej strategii biznesowej, gdy sobie starałem wyeliminować te rzeczy, które pochłaniają najwięcej mojego czasu, a nie przekładają się na dochody mojej firmy, czyli ta zasada Pareto, tak? Czyli dwadzieścia procent naszej pracy generuje nam osiemdziesiąt procent dochodów, zysków, natomiast osiemdziesiąt procent czasu zajmujemy się tymi rzeczami, które nam generują tylko te dwadzieścia procent. I ja zobaczyłem, że dla mnie tym moim Pareto, te moje dwadzieścia procent, które mi generuje tych klientów, te zyski, to robienie stron prostych wizytówek, tak? Natomiast te osiemdziesiąt procent czasu spędzałem na takich właśnie pudrowaniach takich trupów, poprawkach po kimś, po freelancerach innych, po agencjach, a, albo po samych klientach, więc to absolutnie sobie wyciąłem, tak? I skupiłem się tylko na tych najlepszych klientach, e, na tych najlepszych klientach właśnie tych lokalnych biznesach, gdzie nic mnie nie zaskoczy. Czy jest to kwiaciarka, czy jest to pani mecenas, czy jest to hydraulik, to te wszystkie firmy łączy jedno, że one działają na jednym, powiedzmy w jednym lokalnym miejscu i struktura takiej strony jest podobna, czyli te właśnie zakładki, o których mówiłem, tak? O nas, galeria, portfolio, usługi, kontakt, strona główna, tak? Więc tam mnie nic nie zaskakuje. Teraz sobie możesz pomyśleć, no tak, ale skąd brać takie właśnie perełki? No właśnie o to chodzi, aby działać inni niż działają inni, tak? Inni właśnie będą na Oferii, na, of-, na Oferteo, na grupach na Facebooku, na Elixie bić się o takie zlecenia, o poprawki po kimś, marnotrawić swój czas. Natomiast ja wolę jak ten tygrys z dżungli sobie pochodzić i samemu sobie takie zlecenia e, wyszukiwać. Jak tego uczę w moim kursie, jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych, do którego link znajdziesz w opisie e, tego filmu. Więc to jest taka podstawowa zasada, aby nie brać, umie brać, nie brać stron e, po innych, bo zawsze to generuje dodatkowe problemy, tak? Nie koniec i już. I przechodzimy do następnego punktu. Klient nie chce Ci zapłacić zadatku, tak? No, niektórzy nazywają to zaliczką, prawnie to się nazywa właściwie zadatek. Zadatek jest rzeczą świętą, przejechałem się kilkukrotnie, nie wziąłem zadatku i wtedy właśnie były problemy. Zazwyczaj były to problemy z klientami lokalnymi. Teraz, gdy mam już od kilku lat kanał na YouTubie, generuje mi to dobrze płatnych klientów. Przychodzą osoby świadome, które wiedzą, czego chcą, które chcą płacić z góry. Natomiast kilka razy nie wziąłem tego zadatku i były problemy. Zawsze biorę trzydzieści procent, czyli jak to jest powiedzmy zlecenie na trzy tysiące złotych, biorę tysiąc złotych e, zadatku. Osoby, firmy, które mi zlecają e, usługę, często chcą też płacić z góry. Tego nie robię, ponieważ mam taki dyskomfort, że e, wziąłem całość kwoty, już jest na moim koncie, natomiast ja e, mam zamiar z tym zleceniem ruszyć powiedzmy za miesiąc i czuję się z tym po prostu nieswojo, że wziąłem pieniądze za coś, czego jeszcze nie zrobiłem, tak? Nie chodzi o to, że kogoś oszukam, tylko mam pieniądze za coś, czego jeszcze nie zrobiłem, więc biorę już zadatek, ale w momencie, jak już zaczynam pracę nad e, stroną internetową, tak? Czyli zaczynam pracę nad stroną, biorę zadatek e, i w ten sposób działamy. Jeśli jest to duży projekt, dajmy na to, jest to sklep internetowy i wyceniłeś swoją usługę na przykład na dziesięć tysięcy złotych, to podziel e, ten projekt na mniejsze części. Na mniejsze części, czyli na przykład na pięć części po dwa tysiące, tak? Na etapy. I za każdy etap bierz pieniążki. Skończysz etap pierwszy, dwa tysiące drugi, dwa tysiące trzeci, kolejne dwa tysiące. Jeśli ktoś za przeproszeniem będzie chciał Cię zrobić w bambuko, to zrobi Cię tylko za jeden etap, tak? Ale zazwyczaj, znaczy zazwyczaj, to się nigdy nie dzieje, bo jak są problemy, to zazwyczaj są problemy na samym początku. Już coś tam firma kluczy, robi problemy już właśnie z tym podzieleniem na etapy, z płaceniem, więc już to jest lampka się powinna Tobie zapalić, nie wchodzimy w ten temat. Natomiast jeśli umawiasz się z, tak, z taką firmą, że jest produkt wyceniony na taką kwotę, dzielisz go na etapy i informujesz, że po każdym etapie wysyłasz fakturę zaliczkową, a na koniec wyślesz fakturę końcową i firma się na to zgadza, jak najbardziej wchodź w ten temat, jest etap, jest kasa, jest etap, jest kasa, masz ciągłość e, pieniążków, nie ma z tym e, problemu. I tutaj właśnie powiedziałem o tym zakresie prac, o umowie. Koniecznie oprócz zaliczki, zadatku oczywiście wysyłaj e, umowę i w umowie spisz dokładny zakres prac, żeby nie było później zaskoczenia, że co to dla Pana zrobić mi logo, co to dla Pana e, tutaj zrobić mi e, to, tamto, tamto, coś ekstra, tak? Bo to przecież zajmie Panu chwilę, więc jak to dziwne, że jeszcze tego, tego nie ma w cenie. No nie! Jak wyceniasz swoją usługę, to wyceniaj ją bardzo, bardzo konkretnie, tak? I wszelkie rzeczy ekstra są ekstra płacone, bo to ekstra wykorzystuje Ciebie i przede wszystkim właśnie Twój czas. Jeśli nie wiesz, jak taką sobie umowę skonstruować, przygotowałem dla Ciebie gotowiec. Gotowiec uniwersalny, z którego korzystam pięć lat. Znajdziesz go jako materiał dodatkowy w moim kursie Jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. Ten kurs to osiem godzin wiedzy know-how, jak zarabiać na stronach, biorąc pod uwagę wszystkie aspekty, zarówno pozyskiwanie klientów, jak i praca z klientem, jak i dalsza monetyzacja klienta, jak i też materiały bonusowe, jak produktywność, mentalność czy budowa marki osobistej, tak aby nie ganiać za zleceniami jak chomik na karuzeli, a żeby marka osobista, system poleceń pracował na Ciebie, aby te zlecenia same do Ciebie przypływały. I kolejny taki rodzaj klientów są to tacy cebularze, którzy sknerzą o pięćdziesiąt, o sto złotych, tak? Przychodzą do Ciebie o wycenę, Ty powiedzmy wyceniasz projekt na dwa tysiące i taka osoba Cię informuje, że ona widziała na Allegro czy na Oferii za tysiąc złotych. No to ja nie mam mon- monopolu na swoje usługi, proszę iść do takiej osoby, tak? Oczywiście to jest pewna nieświadomość klientów, tak? My też musimy takie osoby edukować niejako, informować. Bo klient, który, była taka reklama kiedyś w latach dziewięćdziesiątych proszku Dosia, jeśli nie widać różnicy, to po co przepłacać? Jeśli klient widzi stronę internetową za tysiąc złotych i za trzy tysiące złotych i nie widzi różnicy, to dla niego faktycznie cena jest najważniejsza, tak? On pójdzie tam, gdzie jest mm, niższa cena, tak? Natomiast ty, jeśli chcesz zarabiać dobre pieniądze, musisz dać coś ekstra takiej osobie, tak? Musisz przedstawić wartość, że ty e, dajesz mu usługę wykonania strony czy też sklepu internetowego za kwotę trzy razy droższą, ale w oczach tego klienta ta, ta usługa ma być warta nie trzy tysiące, nie trzy razy więcej niż ten tysiąc, a co najmniej pięć razy tyle. Czyli możesz mu właśnie zaoferować, tak? Yy, zdjęcia, teksty, optymalizację S E O, yy, to wszystko właśnie zrobisz mu w cenie. Plus tam jeszcze, już nie będę tutaj mówił, w jaki sposób ja wyróżniam swoją ofertę, to wszystko oczywiście znajdziesz w moim kursie, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. Ale klient musi widzieć, musi widzieć tę różnicę, że dostaje tutaj wycenę trzy razy droższą, ale produkt dostaje pięć razy bardziej wartościowy od tego, tak? Ale oczywiście będą tacy klienci, którzy będą mieli to kompletnie w dupie i będą tylko, będzie ich tylko interesowała cena, więc ty, zwłaszcza jeśli jesteś osobą, która ma problem z nowymi zleceniami, nie przykładaj swojej uwagi do tego typu zleceń, bo będziesz biegał cały czas jak chomik na karuzeli za nowymi zleceniami. Lepiej zrobić dwie strony za dobre pieniądze niż cztery za kiepskie i ten czas uwolnić i zająć się marketingiem, budową swojej marki osobistej i pozyskiwaniem zleceń na lepszych, bardziej intratnych, lukratywnych klientów. Kolejny rodzaj klientów, na których e, uważam, nie uważam, żeby to było coś złego, ale po prostu z doświadczenia wiem, że może to rodzić problemy, to praca z dużymi firmami. I ty jako freelancer, jako twórca stron internetowych, pomyśl, czy masz ochotę boksować się z dużą firmą, z dużą korporacją. Jeśli jest proces tworzenia strony, to tam będziesz miał do czynienia z kilkoma osobami, które e, zarządzają z takim po prostu głuchym telefonem, tak? Jeśli przychodzi do Ciebie, e, jeśli Ty na przykład pozyskujesz klienta lokalnego, małego, solo przedsiębiorcy lub w małej firmie, to zazwyczaj rozmawiasz albo z właścicielem, z nim wszystko ustalasz, albo z jedną osobą, która stoi pomiędzy tobą a tym właścicielem. Natomiast jeśli robisz zlecenie dla dużej firmy, to tam jest kilka działów. Jest prezes, który ostatecznie o wszystkim decyduje, jest dział marketingu, z kim innym ustalasz jedno, oni się muszą naradzać, później te, te, te efekty tych swoich narad tobie przekazują, ktoś czegoś nie dopowie, ktoś tam zawetuje, później jest pięć osób decyzyjnych, jednej osobie coś się przypomni i to trwa, trwa i trwa, tak? I, i tak samo później jest z płatnościami, tak? To idzie na długi termin, więc bez sensu. Nie współpracuję z dużymi molochami, bo mówię, ten przewód, który jest tam odpowiedzialny, jest po prostu zbyt duży, tak? Więc po prostu takie zlecenie się ciągnie, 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 a tak jak mówię, w mojej strategii biznesowej o tyle jest bardzo ważne oczywiście robienie tych, robienie rzeczy nowych, no, nowych, nowych sposobów, walidowanie nowych sposobów na pozyskiwanie nowych klientów, ale jeszcze ważniejsze jest eliminowanie, uwalnianie czasu na rzeczy ważne poprzez właśnie między innymi usuwanie klientów tego typu, którzy mi pochwię-, którzy mi, którzy pochłaniają zbyt dużo mojego czasu, czyli duże firmy albo właśnie, e, tak jak mówiłem, poprawki po kimś, tak? Bo często właśnie w strategii jest tak, że myślimy, co robić nowego, a zapominamy o tym, co mogłoby uwolnić nam sporo czasu. Więc zadaj sobie to pytanie, co mogę wyeliminować z mojego biznesu, co pochłania mnie emocjonalnie, czasowo i finansowo, tak?
Znajdź te swoje właśnie Pareto. Daj znać w komentarzu, jakie Ty takie problemy najczęściej, jakich klientów Ty unikasz, jakie sytuacje są dla Ciebie właśnie przykre, związane z freelancem, z tworzeniem stron internetowych. Do następnego, trzymaj się, cześć!